Oczka pod pachą należy tak dobierać, aby w tym miejscu nie robiła nam się dziurka. Aby to zrobić, przekładam sobie oczka odłożone na żyłkę z powrotem na druty. Mamy przygotowane druty, nitkę i teraz zobaczcie. Oczka dodane pod pachą charakteryzują się taką poprzeczką nad oczkiem. Tu mamy dopiero pierwsze oczko dodane pod pachą, drugie, trzecie, czwarte. Od tego oczka do naszego oczka z rękawa zobaczcie, jaka jest przerwa. I teraz tak, aby nie było dziurki pod pachą, możemy tu dodać jedno dodatkowe oczko, ale jeśli mamy włóczkę miękką i lejącą, możemy śmiało dodać dwa oczka. Robimy to intuicyjnie. Mogę chwycić tutaj. To jest przedłużenie oczek raglanowych. Tę nitkę sobie zostawiam dłuższą, ponieważ później trzeba będzie ją zamocować. I drugie oczko dodaję przed tym oczkiem właściwym. Nie chwytam za jedną nitkę, chwytam za dwie. Jak chwycę za jedną, to mi się rozciągnie. I teraz dopiero dodaję oczka. Dobieram z tych dodanych pod pachą. Z każdego oczka z taką poprzeczką dobieram jedno oczko, pilnując, aby tej nitki nie wyciągać tak. Ona ma być nabrana ciasno, żeby nam się te pierwsze oczka też nie rozciągnęły. Dobieramy te oczka. I teraz zauważcie, że będziemy miały po dwa oczka za dużo z każdej strony pachy. Możemy te oczka zredukować w następnym okrążeniu. Zaraz Wam to powiem. Tu dobieram jeszcze oczko i tu jest jeszcze oczko do dobrania. Dobrze, dobrałam pod pachą tyle oczek, ile miałam nabrane. I teraz zobaczcie, znowu mamy taką przerwę od pachy, więc dobieram jedno oczko w narożniku i jeszcze jedno oczko sobie tu nabiorę z oczka raglanowego. I teraz kontynuując myśl, przerabiamy dalej oczkami prawymi, czy tak jak mamy we wzorze, tutaj mamy same oczka prawe. I w następnym okrążeniu możemy te oczka zredukować, żeby osiągnąć taką liczbę oczek, jak mamy we wzorze. A jeśli mamy rękawy szerokie, to nawet nie musimy ich redukować, możemy je przerabiać po okręgu razem z tymi oczkami, które mamy przeznaczone na rękaw. Zaraz jak dojdę w tamto miejsce, pokażę Wam, jak te oczka zredukować.
Dochodzę już do moich dodatkowych oczek. To są dwa dodatkowe oczka. Zobaczcie, to jest luźne oczko, bo tu mamy nitkę luźną. Na razie ją sobie przytrzymam, a później trzeba po prostu ją podszyć. I teraz tak, ja te oczka redukuję. Trzymam sobie nitkę. Jedno oczko zdejmuję za przednią nitkę, drugie zdejmuję za przednią i zakładam z powrotem na drut i przerabiam te oczka razem. Dzięki temu, tutaj oczko sobie zaciągam, bo ono mi się luzuje. Dzięki temu jedno oczko już mam zredukowane. Teraz idę do drugiego końca pachy, ponieważ tam też trzeba to oczko zredukować i tak samo zrobimy w drugim okrążeniu. Bo pamiętajcie, że mamy po dwa oczka dodatkowe z każdej strony. To jest moje pierwsze dodatkowe, na razie je zostawiam, zredukuję je w następnym okrążeniu. I drugie dodatkowe z tej strony przerabiamy dwa oczka razem od razu za dwie przednie nitki. Tutaj nie trzeba tych oczek obracać. I dalej przerabiamy w okrążeniach. W następnym okrążeniu zredukuję jeszcze w ten sam sposób te dodatkowe oczka i później już przerabiam rękaw według opisu. I zobaczcie, po takim dodaniu oczek nie ma tutaj pod pachą żadnej dziurki.